No proszę Państwa, na pewno rózgi nie dostanie pani wójt, pani Anna Maliszewska, wójt gminy Czosnów. Dzień dobry, witamy panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dlatego, że gmina Czosnów, proszę Państwa, zwyciężyła ostatnio w piątym rankingu gmin województwa mazowieckiego. I teraz co? Fanfary. Down, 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 down.
Tak, rzeczywiście chodzi o rywalizację, która podkreśla takie sprawy jak rozwój społeczny, gospodarczy i środowiskowy. Pani wójt, cieszymy się bardzo, że pani jest z nami.
Gratulujemy.
To i gratulujemy.
Bardzo dziękuję.
Które z tych obszarów, czyli środowisko, gospodarka czy rozwój społeczny dla pani jest najważniejszy teraz w gminie Czosnów?
Na początku chciałam bardzo podziękować, że wyróżniliście Państwo naszą gminę i zaprosiliście mnie dzisiaj do studia. To dla nas wielka promocja, więc bardzo dziękujemy. To dla nas niespodzianka, że zostaliśmy liderem powiatu nowodworskiego. Może za dużo powiedziane, zwyciężyliśmy, ale w naszym regionie powiatu nowodworskiego zostaliśmy zauważeni i właśnie wyróżnieni. Tak jak pan powiedział, to są 4 obszary, które były brane pod uwagę w tym rankingu. Myślę, że każdy jest ważny, aby gmina w zrównoważony sposób rozwijała się. Mieszkańcy mają różnorodne potrzeby i powinniśmy dążyć do tego, aby wszystkie je zaspokoić, aby spełnić wszystkie oczekiwania mieszkańców. W rankingu były brane pod uwagę dochody na mieszkańca z ostatnich 3 lat, wydatki, zadłużenie, także środki pozyskane z Unii Europejskiej. To są takie z 3 ostatnich lat, natomiast wszystkie pozostałe 21 wskaźników dotyczyło zeszłego roku. I to było na przykład właśnie ilość wydanych pozwoleń na budowę, więc to też świadczy o tym, że nasza gmina się rozwija, że mieszkańcy, przybywa nam mieszkańców.
Rozwija.
To były brane zmiany w liczbie mieszkańców, ilość miejsc w żłobkach, w przedszkolach, egzamin ósmoklasisty, środki na kulturę, na współpracę z organizacjami.
Pani wójt, o ile znam Katarzynę, to już się chcę przeprowadzić do Czosnowa.
Czyli tak poważnie. Tak bym chciała właśnie, bo to pod Warszawą, a Warszawa <laughs> mnie męczy momentami.
Zapraszamy.
Ale chciałam zwrócić uwagę, że nie dość, że pani dobrze zarządza gminą, to jeszcze pani skromność taka, prawda? Dziękuję, no właśnie, nas wyróżniono. Wspaniałe to jest. Chciałam zapytać, dlaczego mam przyjechać do Czosnowa i tam się osiedlić? Z jakich powodów?
Przede wszystkim bliskość natury. Kampinoski Park Narodowy jest chlubą naszą i staramy się, żeby jak najlepiej współpracować z parkiem, żeby czynić wszelkie zadania realizować, które służą parkowi i jednocześnie są w zgodzie z interesem mieszkańców, bo myślę, że w tym wszystkim nie powinniśmy zapominać o mieszkańcach, którzy blisko parku mieszkają. Na pewno inwestycje, które będziemy realizować, inwestycje w kapitał społeczny, infrastrukturę społeczną, a więc w przyszłym roku budujemy żłobek, otworzymy ośrodek kultury. Do tej pory tylko mieliśmy jedyną instytucję, którą była Gminna Biblioteka Publiczna, w której przez wiele lat pracowałam i byłam dyrektorem. Będziemy też otwierać od stycznia dzienny dom pobytu dla seniora. Chcemy rozbudować budynek, stworzyć salę widowiskową, ale jednocześnie inwestować w infrastrukturę kanalizacyjną, drogową, po to, aby mieszkańcom się u nas żyło dobrze.
Rankingi czy konkursy nie pokazują często rzeczy, które są na miejscu, a które tworzą atmosferę Czosnowa. Co takiego jest w waszej gminie, że warto tam być, przyjeżdżać, czy wręcz się sprowadzić, tak jak już Katarzyna powiedziała, że chce to zrobić, prawda?
Jestem niezmiernie dumna i szczęśliwa, że żyję i pracuję wśród takich mieszkańców, jacy są w gminie Czosnów. Jest świetna współpraca z radnymi, z sołtysami, którzy niezmiernie angażują się we wszystkie działania, wychodzą z inicjatywą i starają się zapewnić różne atrakcje naszym mieszkańcom. Więc organizacje pozarządowe, koła gospodyń wiejskich to są takie nasze perełki, z którymi chętnie współpracujemy, chwalimy się nimi, bo właśnie to ludzie tworzą naszą atmosferę, naszej gminy. I takim przykładem jest chociażby wczorajszy jarmark świąteczny, w którym bardzo licznie mieszkańcy wzięli udział. To już po raz piąty spotkaliśmy się w pierwszy weekend grudnia, aby zacząć przygotowania do świąt i odliczanie do tej najważniejszej daty w grudniu.
A gdybym chciała coś zjeść w gminie Czosnów, to macie fajnych producentów jedzenia? Przepraszam cię, Paweł, za to pytanie, ale to ważne.
Mamy znane i promowane wędliny z Dębiny. To jest właśnie gmina Czosnów.
To jest gmina Czosnów.
Tak, to jest gmina Czosnów.
O, tak, tak, to dobre, dobre.
Więc
Potwierdzasz, rozumiem.
Tak, byłam tam z programem kilka razy.
zapraszamy.
Tak, to prawda.
Zapraszamy do gminy na przejażdżki rowerowe. Jest świetna no, taka restauracja Gościniec na szlaku w Palmirach, gdzie jest doskonałe domowe jedzenie. Także z pewnością <laughs> można odwiedzić naszą gminę, spędzić aktywnie czas, a później właśnie dobrze zjeść.
Zapisuję.
Jest też w Czeczotkach bistro, Little Madzia, weekendowe bistro, które podaje świetną pizzę i potrawy z całego świata.
Ty zapisujesz, tak, Katarzyna?
O, to tak, to tak.
Ja sobie potem odpiszę, dobrze? Po lekcji te notatki.
No słuchaj, to Puszcza Kampinoska, czyli dużo zieleni, wspaniali ludzie.
Pani Anna Maliszewska, wójt gminy Czosnów, była razem z nami.
A tak, wójt gminy Czosnów, taki fajny, taka fajna kobieta i w dodatku jeszcze będę miała co jeść. No po prostu żyć nie umierać.
Dziękujemy bardzo.